Cześć, nazywam się Jakub Janiszewski.
Nazywam się Aleksandra Buczek.
Cześć, jestem Natalia Burkart.
Cześć, jestem Matylda, jesteśmy na budowie na Legnickiej. Pokażemy Wam, jak wyglądają praktyki w grupie ERBUD.
ERBUD najpierw spotkałam po raz pierwszy na Politechnice, na targach pracy.
Często widziałem ERBUD jako generalnego wykonawcę.
No jednak tak fajnie być w takiej firmie, być częścią czegoś dużego, częścią czegoś, co ma duże doświadczenie i, i robi po prostu fajne rzeczy.
Na pewno jest to nowe doświadczenie, które możemy tylko zdobyć na stażu podczas studiów. Na budowie zdobywamy tą wiedzę praktyczną i możemy dzięki temu wykorzystać między innymi właśnie te umiejętności, które zdobyliśmy na studiach.
Fajnie jest zobaczyć na żywo to, o czym się uczymy na co dzień na uczelni, doświadczyć tego.
Na co dzień zajmuję się tym, co zlecą mi przełożeni, rozmawianiem z podwykonawcami, jakie poprawki należy wykonać.
Uczymy się, jak funkcjonuje budowa, co musimy robić jako, jako przyszli inżynierowie i ewentualnie kierownicy budów.
Razem chodzimy, patrzymy, czy zostało to wykonane, wszystko pod okiem mojego opiekuna praktyk. Bardzo dużo się od niego nauczyłam, codziennie chodzi ze mną, opowiada mi o budowie, zadaje mi przeróżne zagadki, na które potem e, muszę szukać odpowiedzi. Wszystko mi opowiada, na każde pytanie zna odpowiedź.
Lubię działać, lubię nowe zadania, lubię nowe wyzwania.
Lubię jak widzieć, jak powstaje coś i mieć wpływ namacalny na, na jakiś konkretny projekt. Wydaje mi się, że to mnie skłoniło najbardziej, żeby iść w budownictwo.
Jeżeli przychodzimy na tą budowę i codziennie widzimy ten progres, to jest największa satysfakcja, którą można wyczerpać z pracy na budowie, bo codziennie jednak podnosimy się tygodniowo co jakiś strop wyżej, mury są budowane.
Ja myślę, że nikogo nie trzeba przekonywać do stażu w grupie ERBUD, ale wszystko jest zorganizowane, każdy ma swoje zadania, wiadomo, co kto ma robić, no atmosfera jest super. No i, i przede wszystkim dużo można się nauczyć i po prostu zobaczyć.